Odbyła się debata prawo, organizowana przez Prawo i Sprawiedliwość o kulturze. Jakie są y, wnioski płynące z tej debaty?
No przede wszystkim chcieliśmy skonfrontować nasze intuicje programowe z opinią samych twórców. Przybyło ich wielu, ponad pięćdziesięciu. Bardzo ważne nazwiska ze wszystkich dziedzin sztuki, którą można sobie wyobrazić. I usłyszeliśmy bardzo twarde diagnozy z ich strony. Nawet my, politycy, nie musieliśmy tak twardo diagnozować sytuacji, jak zrobili to właśnie oni. Najbardziej wstrząsnęło mną to, że wielu tych twórców kultury mówi, że właściwie żyjemy w czasie niezwykłym, żyjemy w czasie swoistej wojny kulturowej, która się przekształca wręcz w wojnę cywilizacyjną. Krótko mówiąc, rzecz sprowadza się do tego, że jedni tworzą kulturę, inni tworzą antykulturę. I, e, i to, czy przetrwają wspólnoty narodowe, czy przetrwa rodzina, czy przetrwa dobro, czy przetrwa piękno, czy przetrwa prawda, w dużej mierze zależy od tego, co się dzieje w kulturze. I są takie zjawiska właśnie antykulturowe, które udają kulturę, które z tymi wszystkimi wartościami walczą. I to oni mówili, to mówili artyści. Mówili, że to jest ich ból codziennego dnia, więc z którym muszą się zmagać. Natomiast naszym obowiązkiem polityków, i o tym z nimi rozmawialiśmy, jest zadbanie o przestrzeń do ich działania, tak? Czyli o, o to, żeby ich wolność twórcza była realizowana na przykład w dobrze zorganizowanych instytucjach. Dobrze zorganizowane instytucje muszą się opierać o, o mecenat państwowy. To jest jednak nadal i myślę, że zawsze tak będzie, że będzie najważniejszy mecenas w obszarze kultury, zwłaszcza kultury właśnie prawdziwej, kultury e, poważnej, kultury wysokiej. E, I e, przedstawiliśmy po prostu różne nasze intuicje czy pomysły związane z poszerzaniem tej sfery instytucjonalnej funkcjonującej w dziedzinie kultury, uzdrawianiem tej sfery, bo, bo szereg instytucji kultury jest po prostu zepsutych dzisiaj i, i nasze plany związane z właśnie z, z tym polepszaniem tej sytuacji w sytuacji, kiedy, kiedy naród by zdecydował, że będziemy rządzić.
Tak, powraca ten pomysł wprowadzenia jednego procenta P K B na kulturę. Jak Prawo i Sprawiedliwość do tego się ustosunkuje?
No myślę, że możemy to potraktować jako twarde zobowiązanie, że mniej więcej tyle wydatków państwo powinno właśnie uiszczać na kulturę. Nie jesteśmy wcale aż tak bardzo daleko od realizacji tego planu. Myślę, że to, to jest po prostu bardzo realne, bo no, jednak kultura jest czymś, co nas, Polaków, szczególnie wyróżnia. Jarosław Kaczyński powiedział, że wręcz polskość jest zdefiniowana przez kulturę na tej debacie, tak? Kiedy nie mieliśmy państwa, właśnie kultura nas utrzymywała we, w jedności, we wspólnocie narodowej. I, e, I musimy o tym pamiętać, że poza sferą materialną, którą oczywiście cały czas musimy polepszać, musimy powodować, żeby Polakom żyło się w sensie materialnym coraz lepiej we własnym kraju, to to, co nas wyróżnia, to nie autostrady, bo one są wszędzie takie same, nie e, drogi szybkiego ruchu, bo one też są wszędzie takie same. Tylko właśnie kultura, instytucje kultury i nasza specyfika kulturowa, która jest wspaniała, piękna, mądra, głęboka, e, e, którą możemy się chlubić i chwalić na arenie międzynarodowej.